Moi drodzy, kurwa mać. Tak, znów muszę użyć tego słowa, ale innego słowa nie znajduję. Obiecałem, że przyjrzę się w Realu24, chuj nie telewizja, kanał na YouTubie i znalazłem sobie no, perełkę z gówna. Niestety, no, wolałbym jej jednak nie znaleźć, ale no znalazłem. Jest sobie takie nagranie. Chrystus Król i Matka Boża Królowa Polski Stanisław Krajski. Ja nie będę podawał linka do tego dziadostwa, albo wiecie co, w dupie mam. Podam wam linka do tego dziadostwa. Obejrzyjcie sobie fragment konkretny. Chodzi o fragment od 16:30 do mniej więcej 17:20. Jest to tam termin używany przez tego Krajskiego jest kary doczesne. Pokrótce stwierdza facet, że jest coś takiego, że my sobie jako chrześcijanie, katolicy grzeszymy, no normalnie, no grzeszymy, tak? Grzeszymy, spowiadamy się z tego. I on sobie wymyślił, że jest coś takiego jak kary doczesne. Co to są kary doczesne? To są kary boskie, które Bóg niejako ma nasyłać na ludzi, którzy grzeszą. Typu właśnie pożar, wypadek, wichura i tak dalej. I powiem tak, w życiu nie słyszałem większych pierdół, nie wiem co to za gościu, jeśli mieni się katolikiem, no to radzę natychmiastowo zmienić oznajmianie się, ponieważ to nie jest etyka katolicka, to nie jest etyka jakakolwiek związana z... Nie, to jest bardziej etyka w sumie protestancka, w sumie luterańska. Luteranie tak twierdzą, że po prostu Bóg jest takim gościem, który właśnie jest takim sędzią karzącym od razu, tylko wiecie, to jest pierdolenie, jeśli chodzi o katolików. Jeśli chodzi o katolików, to to jest pierdolenie. Etyka katolicka zakłada coś takiego, że jest sobie gościu, który sobie właśnie grzeszy, popełnia sobie jakieś tam uczynki złe i tak dalej, ale Bóg jest miłosiernym sędzią i twój osąd, sąd ostateczny będzie na sam koniec dziejów. I teraz to już jest kwestia dyskusyjna, teolodzy się spierają, czy to jest na sam koniec twoich dziejów, czyli po prostu bam, umierasz, spadasz z rowerka, lecisz sobie tam do nieba, do nieba, fur, fur, fur i tutaj przychodzisz, jest sala sądowa i mówią, dobra, siadaj, tutaj będziesz przed Bogiem mówił, tutaj jest księga twoich grzechów, co odjebałeś za życia, ba, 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 tłumacz się kurna z tego. No i jest sobie sąd ostateczny, czyli już ostatecznie wybrany, że wypierdalasz albo do piekła, albo do nieba. Nie ma czegoś takiego jak czyściec i proszę mi nie przekręcać. Czyściec to jest termin utworzony w XIV wieku, który jest z dupska wyjęty, który nie ma faktycznie czyśćca de facto w żadnej części biblijnej. Jest coś takiego w każdej tam, nie wiem, księdze, w każdym tam ustępie, że jest wielkie cierpienie dusz, czy innymi słowy istnieje szansa, że możesz pójść do piekła Na czas sądu ostatecznego, a potem w sądzie ostatecznym stwierdzą, że dobra, no dość narozrabiałeś, ale z drugiej strony w Starym Testamencie jest coś takiego, że wielokrotnie jest wspomniane, że pomiędzy niebem a piekłem jest wielgachna przepaść i choćby tamci chcieli, nie są w stanie wydostać tamtych z piekła, no więc tu jest też podzielone to, ale ogólnie sytuacja wygląda tak, że czyśćca nie ma. A jeśli chodzi o te kary doczesne, to to jest też pierdolenie, no bo jak już wspomniałem, jest sobie właśnie gość grzeszący i jest sobie coś takiego jak sakrament spowiedzi. Dla ludzi, którzy nie znają Kościoła katolickiego, nie wiedzą, jak to działa. Ogólnie to wygląda tak, że idziesz sobie do konfesjonału, mówisz swoje grzechy teoretycznie księdzu, ale faktycznie no według wiary katolickiej to z księdzem tak samo jak na przykład poprzez księdza działa Bóg, tak samo jak na przykład podczas Eucharystii, kiedy podczas Eucharystii się zamienia chleb w ciało Chrystusa, a wino w krew, to to nie jest tak, że to sobie tam ksiądz odwala jakieś hokus pokus czary mary, twoja stara to twój stary, czy coś takiego innego, tylko to jest najzwyczajniej w świecie działanie Chrystusa. On nie jest jakimś tam magikiem, żeby odwalał jakieś pierdoły, tylko to jest teoretycznie działanie Chrystusa, że ksiądz jest jedynie narzędziem w rękach Chrystusa, który sam przemienia to krew i wino, znaczy wino w krew, a chleb w ciało. I tak działa teoretycznie, w teorii, faktycznie według katolików, w teorii według religioznawców ten proces. No i wygląda to tak samo w konfesjonale, że przychodzisz i poprzez księdza działa Bóg, który zmazuje twoje grzechy. To nie jest tak, że ty masz je nie wiem, usunięte na pewien czas, czy warunkowo wymazane, czy coś takiego. Nie. Są grzechy całkowicie usunięte, masz czystą kartę. Jak wychodzisz z konfesjonału, teoretycznie jesteś święty. Do pierwszego czasu, kiedy zgrzeszysz, zazwyczaj to jest, nie wiem, pierwszy krok i trącenie się z jakąś starą prukwą, która zasrana się ciśnie do tego konfesjonału jak Żyd do spowiedzi i w ogóle stare baby, nieważne. W każdym razie, jeśli chodzi o sakrament spowiedzi, to tak ci to działa, że wychodzisz i masz czystą kartę. Nie ma żadnych kurwa kar doczesnych, nie ma żadnego jakiegoś, nie wiem, czepiania się potem ciebie, że a bo ty zrobiłeś tutaj, jak miałeś, nie wiem, 12 lat, to zrobiłeś to a to, bo ty powiesz, że ale ja u spowiedzi byłem, a jak u spowiedzi byłeś, to proszę bardzo, wyczyszczone. Wszystkie warunki spowiedzi muszą być, tam musi być szczera spowiedź i tak dalej, pierdu, pierdu, ale jeśli spowiedź jest szczera i masz żal za grzechy i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, no to masz Czystą kartę. Wchodzisz do nieba niejako po spowiedzi z czystą kartą. Dlatego kiedyś sakrament spowiedzi można było zrobić, podjąć tylko i wyłącznie raz w życiu. Zazwyczaj ludzie to oszczędzali na sam koniec życia, kiedy właśnie umierali, to mówili wszystkie tam swoje grzechy. Wtedy im ludzie, tam ksiądz, kapłan, kleryk czy jakikolwiek inny gościu odpuszczał grzechy i poprzez, to znaczy Jezus odpuszczał poprzez tego kapłana i oni elo wyrąbane ludzie, idę do nieba, umierali, umierali, umierali teoretycznie bez winy i teoretycznie według wiary katolickiej szli do nieba. Więc tak to działa. A nie ma żadnych kurwa kar doczesnych. Bóg to nie jest jebany sadysta, który sobie mówi, że o, tutaj Jasio walił konia 5 razy dziennie, to ja teraz pierdolnę w Polskę suszą. Tylko to działa na tej zasadzie, że jeśli Jasio walił konia 5 razy dziennie, przyszedł do spowiedzi i mówił, że tarmosił Niemca po kasku i brandzlował w ogóle coś tam jeszcze, nie wiem, dusił kebabiszona, czy jak to się nazywa, jak wy to nazywacie, no to i ten gość po prostu mówi, że tam robił to, żałuje i tak dalej i ma odpuszczone. Ma odpuszczone do następnego czasu, kiedy znów minie mu ten żal za grzechy i będzie chciał sobie troszkę poświntuszyć przed zdjęciami swoich koleżanek na fejsiku. Tak, wiemy jeden z drugim stulejarzu, co ty robisz. Wiemy, myślisz, że się nie domyślamy? Domyślamy się i one też się domyślają, że tak robisz. Więc przestań to robić. Chociażby dla własnej, a zresztą zrobię własny odcinek osobny na temat tego, dlaczego nie warto, jakby to powiedzieć, uprawiać takich czynności. Nie, to nie jest dlatego, że o Bozia patrzy, tylko to jest z innych powodów, z powodów medycznych, z powodów socjalnych, psychologicznych i tak dalej, ale to jest inna sprawa. Tak czy siak, moi drodzy, no to by było na tyle. W realu zaś odpierdala, jakiś gościu kasztan się nie wiadomo skąd urwał. On na pewno katolikiem według mojej opinii nie jest, ponieważ to, co głosi, nie jest zgodne z jakąkolwiek podejściem katolickim, to jest bardziej zgodne z takim straszeniem, które było właśnie popularne w średniowieczu, że o, jak nie zrobisz tego, co tam ksiądz chce, to Bóg będzie zły i Bóg ześle ci na przykład, nie wiem, suszę, czy Bóg ześle ci deszcze i ci chałupę zaleje, jeśli nie oddasz dziesięciny, oddawaj hajs frajerze. To bardziej pasuje na średniowieczną etykę, a nie na faktyczną etykę chrześcijańską, która funkcjonuje normalnie. Wobec tego mam nadzieję, że to wyjaśniłem. Realu dalej chuj nie telewizja, kanał na YouTubie. Zapraszam do dyskusji, komentarze jak zwykle są wasze.